Dzień dobry, nazywam się Anna Makowska, witam wszystkich na drugiej edycji pikniku naukowo-literackiego Cyber-Wawer 2. W imieniu Zarządu Dzielnicy Wawer i Biblioteki Miasta Stołecznego Warszawy zapraszam na spotkanie z panem Jakubem Tarnowskim, który jest mistrzem świata w speedrun. Co to jest speedrun? Dopyta Monika Rudnicka z Biblioteki Wawerskiej. Zapraszam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kiedy się spotkaliśmy pierwszy raz, to mnie wyprowadziłeś z błędu, bo ja nie odróżniałam e-sportu od speedrunu.
No tak, jakby to powiedzieć, e-sport, w ogóle z ciekawości sobie pomyślałem, bo wiedziałem, że będzie trzeba o tym gadać i to trochę skomplikowana sprawa jest, więc sobie sprawdziłem dokładnie, jaka jest definicja e-sportu w ogóle, ponieważ jest to słowo często rzucane i tak mi się kojarzy z paroma rzeczami, ale tak chciałem się dowiedzieć, jaka jest uniwersalna definicja. No to jest rywalizacja poprzez przedmiot gier komputerowych, jeżeli dobrze pamiętam. A speedrunning to jest czynność przechodzenia gry lub segmentu gry tak szybko, jak się da. I no, tutaj można powiedzieć, że często ludziom, kiedy słyszą o speedrunningu, no to myślą sobie, kojarzą sobie tak trochę przybliżają sobie do dyscypliny sportowej jakiejś, że musi być koniecznie rywalizacja i walka o rekord świata. No, to nie jest właśnie konieczne zbytnio, że po prostu każdy może sobie... To jest rywalizacja bardziej z samym sobą. O.
Bardzo mi się podoba właśnie taka myśl o właśnie rywalizacji z samym sobą, czyli mierzeniu tego, czy jestem lepszy od siebie, a nie szukaniu, bo psychologicznie rzecz biorąc, porównanie się do innych jest ogólnie rzecz biorąc takie dosyć toksyczne, jak się nad tym głębiej zastanowić. Ale porównanie się do swoich wysiłków z wczoraj do wysiłków z dzisiaj, no to już jest bardziej takie rozwojowe. Ale ja domyślam się, że to nie były kwestie jakiegoś rozwoju osobistego, które cię jakoś pchnęły w ten speedrunning. Od czego to się u ciebie zaczęło?
To u mnie się zaczęło od tego, że po prostu tak jak wiele osób w moim wieku spędzam zbyt dużo czasu na YouTubie <laughs> i Połykam to, co mi algorytm serwuje. I kiedy miałem jakieś...
Czyli zrzucamy wszystko na algorytm.
Tak, zrzucałem wszystko na algorytm.
No tak.
Kiedy miałem jakieś 14 lat, czy nie wiem, może nawet młodszym byłem, w ogóle nawet wcześniej pewnie widziałem jakiś filmik na temat gier, w które grałem sobie w dzieciństwie i tak po prostu no filmik wideo, gdzie jest nagrany gameplay, po prostu nagrany, jak ktoś gra w grę i podpisane speedrun i tam jest mnóstwo trików takich używających błędów gry i tak dalej i właśnie to, jak ludzie grają, to ludzie, którzy więcej grali w te gry po prostu zwyczajnie niż ja w dzieciństwie i dlatego grali w nie lepiej i to było strasznie imponujące dla mnie i myślę sobie, no nigdy nie mógłbym się podjąć takiego hobby, to jest strasznie, wygląda strasznie ciężko i spotkałem jedną osobę, to znaczy nie spotkałem, po prostu oglądałem
Natknąłeś się.
natknąłem się po prostu na jedną osobę, która gra w jedną grę i strasznie mi zaimponowała tym, jak w nią gra i jak szybko potrafi przechodzić, że w ogóle w pierwszych paru minutach pomijał on jakieś 2/3 gry. To było dla mnie wow, niesamowite. Szczególnie gdy nie natykałem się tak mocno na speedruny wcześniej. Ale potem zobaczyłem, jak ta osoba gra w inną grę, moją ulubioną grę z dzieciństwa, Ratchet & Clank 3. I on właśnie dlatego mnie to wciągnęło wtedy, ponieważ on nie grał akurat tak dobrze w tą grę, jak on. I myślę sobie wtedy, no jednak po prostu on używał błędów gry, żeby przejść tą grę szybciej niż przeciętny człowiek, ale nie był on chyba nawet na poziomie mistrza świata wtedy i społeczność tej gry się rozwijała wtedy i wtedy się zainteresowałem tym, zainteresowałem się speedrunowaniem tej gry, próbuję powtórzyć triki, które on wykonuje, wciąż były dla mnie za ciężkie i się poddałem, ale potem już parę miesięcy później ta sama osoba wstawiła tutorial, jak się poruszać w tej grze, movement tutorial, czyli że po prostu jak triki wykonywać w tej grze i po tym jak w końcu zobaczyłem wizualnie, dobra, to się robi w ten i taki sposób, to się w końcu naprawdę wciągnąłem w to. I teraz skipujemy o 7 lat w przód. O, jestem rekordzistą świata w tej grze.
Okej, bo właśnie chciałam cię zapytać o twoje największe sukcesy. Fajnie, że mi czytasz w myślach. No to powiedz trochę więcej o tych sukcesach.
No, to mój największy sukces to jest w grze Ratchet & Clank 3 w kategorii NG plus Nokia. Nie będę się wchodził w detale zasad kategorii. Też można później pogadać o tym, jak kategorie w speedrunningu działają, ale po prostu to jest, załóżmy sobie, że parę zasad na temat tego, jak się przechodzi daną grę, jakieś tam ograniczenia, jakieś tam zezwolenia na inne rzeczy. I to jest najbardziej aktywna kategoria w tej grze, którą speedrunuję i też gdzie jest najbardziej zoptymalizowana, czyli że najwięcej wysiłków w wyszlifowanie tego, jak najszybciej wszystkie segmenty tej gry przejść. I dlatego to jest właśnie dla mnie takie duże osiągnięcie, że udało mi się w końcu rekord świata w tej kategorii osiągnąć, to było chyba już
A gdzie się bije rekordy świata?
w tym, jak szybko się przejdzie
Nie, nie, mi chodzi o geografię.
o geografię. No na całym świecie.
Wiem, że na całym świecie, ale gdzie ty jeździłeś? Bo to mnie w ten sposób mnie
Nie, nie jeździłem, po prostu nagrywałem.
nagrywałeś te, wiem. Ale słyszałam jakąś historię twojej mamy o jakichś podróżach.
A nie, to jest historia na temat maratonów speedrunningowych.
Pomyliłam.
To w takim właśnie, to będzie potem rozmowa o tym akurat, z tego co pamiętam. Spoilery lekkie.
Bo tak, tu jest dużo różnych segmentów. Są zawody,
Nie.
jest pewnego rodzaju próba bicia rekordów, dobrze mówię, bo wiesz,
Jest próba bicia rekordów i właśnie wokół tego głównie się skupia rywalizacja w speedrunningu, jeżeli jakaś jest. Ponieważ nie musi być koniecznie rywalizacja z niektórymi. Znam nawet ludzi, którzy mają rekordy świata w swoich grach, ale też często unikają rywalizacji wtedy, kiedy się da, ponieważ po prostu bardziej się wolą skupić na właśnie samorealizacji w danej grze i po prostu ich może to odtrącać nie. Oczywiście nie wychodzę z założenia, że każda rywalizacja musi być toksyczna, po prostu niektórzy ludzie chcieliby po prostu uniknąć jej. Też rywalizacja potrafi być czymś dobrym oczywiście. Jest obosieczny miecz, no.
ja się też, widzisz, tu powiedziałeś dużo ciekawych wątków i zastanawiam się, do którego nawiązać. Te maratony to jest ciekawa rzecz, ale do tego rzeczywiście zaraz wrócimy.
Mhm.
Ale jak tak opowiadałeś właśnie o wykorzystywaniu błędów w oprogramowaniu, to ja bym chciała zapytać o to, bo próbuję znaleźć metaforę, żeby pomóc ludziom, którzy tak jak ja, zanim cię spotkałam, wcześniej nigdy nie słyszeli o speedrunningu, do czego to jest bardziej podobne ta forma aktywności?
Tak. Mhm.
Już wiem, że e-sport to nie jest najlepsze skojarzenie, ale czy to jest bardziej jak parkour albo free run, czy to jest bardziej jak skateboarding?
Właśnie, to takie porównanie często stosuję w speedrunningu do właśnie skateboardingu, gdzie triki takie jak używanie błędów gry do tego, żeby się poruszać w dany sposób, właśnie sobie przyrównuję do trików na deskorolce, co w ogóle na początku też mi się wydaje, że dużo osób, co pierwszy raz widzą jazdę na deskorolce, to wydaje mi się to być niemożliwe, co się robi praktycznie z tą deskorolką. Dla mnie to było w ogóle...
Te ewolucje, prawda, i ta pozorna...
Dla mnie to był absurd zupełnie. Tak samo jest w speedrunningu, że zupełnie się robi rzeczy, które wydawałyby się nielogiczne na pierwszy rzut oka. I po prostu jest taka progresja, że się uczy tego po prostu, często zazwyczaj ludzie się uczą po prostu z własnej woli, z własnego wysiłku.
Bez jakiegoś trenera, oczywiście może być coaching w speedrunningu tak samo jak są trenerzy w skateboardingu, ale zazwyczaj ludzie chyba, przynajmniej z własnego doświadczenia, uczą się tych rzeczy z własnej woli, z własnej determinacji. I też właśnie w skateboardingu jest mniejszy nacisk na rywalizację sportową między ludźmi, ale która może też występować, ale ma też często bardziej przyjacielski taki charakter. Tak samo może być i w speedrunningu.
Bo teraz już wchodzisz troszeczkę w rolę społeczności, porównujesz.
Tak. Właśnie.
To jakbyś opisał społeczność speedrunningu?
Opisałbym jako no, coś niesamowitego. Ojej, tak nie lubię tak rozemocjonowywać się.
Ja rozumiem. Rozumiem, ale no, w jaki sposób ta społeczność cię wspierała, co z niej czerpiesz?
W jaki sposób? Powiedziałbym, że jest bardzo wspierająca, bardzo otwarta, też bardzo zawężona. Strukturalnie też można powiedzieć, że jest wiele podspołeczności w speedrunningu, które nie zawsze muszą mieć styczność ze sobą, po prostu tak jak każda gra ma swoją społeczność, ma ona też społeczność swoją speedrunnerską, gdzie ludzie się komunikują jakoś. Właśnie. To jest niesamowita rzecz dla mnie w tym, że jest rekord świata i wydaje się często ludziom, że każdy, kto próbuje się do czegoś takiego podjąć, po prostu mógłby patrzeć egoistycznie na to i że chciałby się nie dzielić strategiami i że po prostu no, chce ten rekord tylko dla siebie zdobyć. Tutaj właśnie w speedrunningu prawie zawsze jest sytuacja inna, że cała społeczność próbuje po prostu doprowadzić do tego, żeby ten rekord świata został obniżony, że jest to raczej tak jak widzi się, że niby jest on przywiązany do jednej osoby, to powiedziałem, że to jest zupełnie nieprawda. Powiedziałem, że tak jakby stoję na grzbie, nie grzbietach, jest inne powiedzenie, że się stoi na barkach tytanów, przynajmniej z angielskiego języka jest takie określenie.
Mhm. Ale wiesz co, to jest, jak ty tylko zacząłeś mówić, to mi przyszło inne powiedzenie. On też nie łapie fenomenu, ale też coś pokazuje, że trzeba wioski, żeby wychować dziecko, że to jest, jak jest coś, jakiś efekt, to tak naprawdę za tym stoi grupa wspierających ludzi działających na rzecz jednej rzeczy.
Mhm.
I ta osoba, której się udało pobić rekord, tak jak to mówisz, to ona tak naprawdę była pchana czy wnoszona na rękach przez innych ludzi.
Też chciałem bardzo powiedzieć, że jest wypychana nie tylko przez osoby, które same speedrunują, też wiadomo jest wypychana przez osoby, które znajdują strategie w speedrunningu, które znajdują nowe błędy gry.
I też no ogólnie przez wszystkich, którzy się angażują jakoś w tą społeczność.
Rozumiem. Słuchaj, a tak z czystej ciekawości, jak mówisz społeczność, to wiadomo, to jest szeroki termin, a tak ile ty masz osób takich znajomych, zażyłych z twojej społeczności, z którymi czujesz, że masz kontakt, aczkolwiek fizycznie i geograficznie jesteście gdzie indziej?
Czyli, że ma pani na myśli tak jakby znajomych tylko przez speedrunning.
Znajomych tylko przez speedrunning, tylko przez internet. Żeby mieć pojęcie, czy to są dwie osoby, czy 20.
To jest ciężko sobie teraz wyobrazić, nie wiem, to w jakichś ludzi, z którymi rozmawiam tak regularnie, no bo powiedziałem, że w jakichś, czy tam znam, to bym powiedział, że tak powyżej 30 ludzi, tak co się poznałem, tak rozmawiałem, interagowałem,
A geograficznie jak to wygląda, rozpiętość?
ale geograficznie to powiedziałem, że naprawdę to jest strasznie zróżnicowanie.
No to rzuć nam parę miejsc.
No, <laughs> japońscy speedrunnerzy, amerykańscy, ogólnie wszystkie międzykontynentalna zabawa.
Czyli to już jest międzykontynentalna zabawa.
Też bym powiedział, że ciekawe zjawisko. Niektóre gry są o wiele bardziej popularne w niektórych regionach świata do speedrunowania niż w innych. Seria God of War, powiedziałem, że jak się wchodzi na tabelę wyników i tam się widzi, to jest bardzo fajna rzecz na stronie speedrun.com, która jest tak jakby stroną główną do hostowania wyników w speedrunningu i wszystkich rekordów, które ludzie nagrali, wstawili swoje wideo tego, jak nagrali, zmierzyli czas. To jak się na przykład wchodzi na stronę God of War, tam przy nikach są te flagi ustawione ludzi, którzy są z
I to pomaga jakby wyobrazić sobie.
<laughs> To jest ciekawe, że jeżeli się właśnie wchodzi na stronę God of War, to jakieś 80% tych graczy to są Brazylijczycy po prostu.
O, widzisz, ja bym naprawdę jakąś Azję, owszem, gdybym musiała zgadywać, a Brazylia nie przyszłaby mi do głowy. Ale to teraz dochodzimy do tego punktu, kiedy ja wreszcie mogę zapytać o te maratony. Jak one wyglądają?
Maratony speedrunningowe polegają na tym, że się robi tak jakby event wokół streamu, który polega na tym, że jest tak jakby rozkład speedrunów i ludzi, którzy mają wykonywać te speedruny. I po prostu oni muszą ukończyć jeden speedrun ze swojej gry, żeby zrobić widowisko, żeby wytłumaczyć jak najlepiej swoją grę, tak do największej ilości osób trafić, tak jak się streamuje próby przechodzenia swojej gry na czas samemu i się tak niektórzy ludzie bardziej się skupiają i próbują nic nie mówić albo gadają o jakichś rzeczach losowych z czatem.
Mhm.
To tam bardziej jest nacisk na to, żeby zrobić show, żeby wytłumaczyć dokładnie. I właśnie te maratony speedrunningowe, dlatego to jest event i coś, ponieważ zbiera się Donacje na tych maratonach speedrunningowych.
O właśnie, właśnie, bo ja bym chciała zapytać się o tę akcję Gramy szybko, pomagamy skutecznie.
Ma to charakter...
Swoją drogą fajnie nazwane.
Właśnie to zaraz przejdziemy, ponieważ chcę się rozgadać o Gramy Szybko, Pomagamy Skutecznie, ale na początku chciałem przedstawić ideę maratonów speedrunningowych, żeby sobie można było wyobrazić. To po prostu taki charytatywny stream, gdzie mnóstwo ludzi wkłada wysiłek w to. To jest też event wokół tego, często organizowany cały. Też są maratony offline i można też, właśnie też jest podział na maratony offline i online, gdzie osoby na maratonie offline to jest event na miejscu, gdzie po prostu ludzie przyjeżdżają, spotykają się, taka jest interakcja między, też to jest niesamowite, spotykać się z kolegami z internetu i spotkać się z ludźmi, którzy mają podobne zainteresowania. Polecam strasznie wszystkim ludziom, którzy się zajmują swoim własnym hobby i robią to w odosobnieniu i tak nie wydaje się, że to jest ważne dla człowieka, dopóki się nie spotka naprawdę osób, które się pasjonują jedną rzeczą tak samo jak...
Ale to nic dziwnego, dlatego że to jest spotkanie się z plemieniem, do którego się należy. To jest bardzo głębokie doświadczenie.
Tak, i po prostu spotkanie się w prawdziwym świecie nie wydaje się, że to jest tak bardzo może być ważne dla ciebie, dopóki się z tym nie spotka. I no właśnie...
Wiesz co, mnie fascynuje to, że coś, co było jakby zaprojektowane jako rozrywka, czyli gra, że może stać się jakąś formą doskonalenia umiejętności.
<laughs>
To jest druga fascynująca rzecz, że może wyrosnąć koło tego społeczność, która się naprawdę ofiarnie i bezinteresownie czymś dzieli sobie, pomaga sobie w osiągnięciu, że to jest praca całej społeczności, złammy jeszcze ten rekord, jeszcze ten rekord. To też jest fajne. Ale tu już muszę powiedzieć, że moja wyobraźnia się skończyła w momencie, kiedy się dowiedziałam od ciebie, że można do tego dorobić właśnie działania charytatywne. To już jest super.
I właśnie tutaj chciałem wspomnieć o Gramy Szybko, Pomagamy Skutecznie. Fanpage na Facebooku Gramy Pomagamy, na twitch.tv/Gramy Pomagamy, na Twitterze @GramyPomagamy, strona gsps.pl, proszę wchodzić, kupić koszulkę, kupić bluzę.
A coś więcej na temat samej akcji?
I dobra, i to jest właśnie polski maraton speedrunningowy. Przepraszam, trochę mnie tutaj, nie spodziewałem się, że zaschnie mi w gardle.
Ostrzegałam.
<laughs> To jest polski maraton speedrunningowy wzorowany właśnie na tych zagranicznych typu ESA i GDQ, których nie zdążyłem wspomnieć wcześniej, ale to nie jest ważne, już wytłumaczyłem, na czym polegają maratony speedrunnerskie. I to jest też Od chyba zeszłego roku w końcu Gramy Pomagamy zostało zarejestrowane jako organizacja charytatywna, tak na serio. A widziałem właśnie, jak to się zaczyna. W roku 2017 chyba, nie pamiętam, czy to była edycja letnia, czy edycja zimowa już, ale pamiętam, że słyszałem historię od organizatora głównego, Pokerface'owaty się nazywa.
Czy mogę skomentować Nika? To jest też fajne, bo ludzie, może z mojej grupy wiekowej, się zamykają właśnie, jak słyszą właśnie fantazyjny nick, to im się wydaje, że nie można zrobić czegoś poważnego, zaangażowanego, ciekawego, prospołecznego. A tu proszę, jeszcze raz jak nick?
Pokerface'owaty. To jest, nie wiem, czy mogę czy mogę po imieniu, tak, czy to nie jest jakaś personalna, lepiej nie.
Super. Nie, trzymajmy się nika, albo jest efektowny.
<laughs> I to się zaczęło, że po prostu on pisał z paroma ludźmi na tak jakby na kanale do komunikacji innych speedrunnerów z gier z serii GTA i po prostu zauważył, że jest paru polskich speedrunnerów i tak, ej, to moglibyśmy się spotkać i nie wiem, żeby się jako chyba pretekst do spotkania się, przepraszam, jeżeli przekręcę historię naprawdę, jeżeli będzie Pokerface'owaty, to oglądał od tego. Ale no, po prostu spotkali się u jego w pokoju i historię po prostu o tym, jak wyglądały pierwsze edycje tego maratonu speedrunningowego, no to technicznie to można powiedzieć, że to był koszmar. Bo
Początki są zawsze trudne.
początki są zawsze trudne. Nie wiem, jak wyglądały pierwsze eventy tutaj w bibliotece.
Nie wiem, nie było mnie przy nich, przy pierwszych, pierwszych, pierwszych. Ta biblioteka ma 25 lat, ale...
No, ale można się i po prostu, mnie też nie było przy tych pierwszych, pierwszych GSPS-ach, ale historie były niesamowite, na przykład telefon z nielimitowanym internetem, który hostuje cały event, cały stream. <laughs> O, ja dmuchnąłem.
Więc mamy po prostu prawie że wydarzenia zgoła jakieś tam.
Tak. I wszystko w pokoju organizatora i ludzie, którzy przyjeżdżają, dowiadują się o evencie dopiero w środku i sugestie z czatu tego, jak poprawić rzeczy techniczne, bo coś się zepsuło.
Czyli to jest naprawdę takie robione na gorąco i wszystko na żywej pasji.
Robione na gorąco, pierwsze edycje były robione na gorąco, ja się załapałem już nieco później, chyba w 2018 roku. To w takim razie nie wiem, kiedy był pierwszy GSPS, może był 2016, ale...
Myślę, że ktokolwiek to będzie oglądał docelowo, też potem jako stream u nas na Facebooku, spokojnie, ludzie sobie sprawdzą, będą pisać komentarze.
Mhm. Tak. I właśnie Pierwszy, na który ja przyjechałem, to już potem dalej ja sam nawet widziałem już rozwój. To jest niesamowite po prostu rozwój tych eventów dla mnie był do zobaczenia.
Ale to znaczy, że była potrzeba, skoro tylu ludziom chciało się męczyć, bo to trochę te ograniczenia, te takie trudności, no proszę cię, jeden pokój jako początek.
Techniczny. Mhm. Tak i no.
Ale dobra, no ale gdzie jest w tym element pomagania komukolwiek?
I element pomagania, właśnie. Element pomagania po prostu, można powiedzieć, że to jest w miarę proste. Element charytatywny polega na tym, że podczas tego streamu można wpłacić jakąkolwiek sumę pieniędzy i po prostu z jakimś nawet swoim komentarzem, że zostało przeczytane przez osobę czytającą donację. I w sumie na tym polega głównie, wokół tego się skupia ten element charytatywny.
A ta donacja, czy to są jakieś motywy tematyczne, czy no na coś te pieniądze potem pójdą?
Tak, zapomniałem o tym powiedzieć. Na przykład ostatni event GSPS Dzieciom 2022 był na rzecz fundacji na pomoc, jeżeli boję się, że przekręcę, ale na pomoc dzieciom z chorobą nowotworową. Albo na przykład jeszcze rok temu dokładnie to było nie sponsorowane, na rzecz fundacji Itaka, która
Mhm. Wiadomo, chyba szuka osób zaginionych.
szuka osób zaginionych.
No to są bardzo, bardzo duży kaliber tematów. Słuchaj, to ja mogę powiedzieć tak, że jeśli istnieje jakaś forma pomocy, którą biblioteka może was wesprzeć jakimś działaniem, nie wiem, udzielimy informacji, czy udostępnimy was u was na naszym Facebooku, no to my chętnie.
A to w takim razie, no to super, no.
No to dogadamy temat, bo mi się wydaje, że to jest naprawdę raz, że nie tuzinkowa inicjatywa, z drugiej strony są to, co wy wspieracie, to warto byłoby wiedzieć, że siedzenie z nosem w ekranie to nie zawsze oznacza wyłącznie rzeczy szkodliwe, kochani rodzice gdzieś tam ogólnie. Ale to ja mam wobec tego ostatnie pytanie do ciebie. A czy byłbyś skłonny teraz, jak my zejdziemy z tej sceny, pokazać chętnym, o ile się tacy objawią, parę potencjalnych sposobów, w sensie, wiesz, zrobić warsztat?
Ale zaraz powtórzy, mogłaby pani powtórzyć?
Dobra, powtórzę. Słuchaj, będziemy kończyć naszą część teoretyczną i przejdziemy do części warsztatowej.
A, że warsztaty, tak?
Czy byłbyś w stanie zdradzić jakieś tam swoje tajemnice warsztatu?
A, tak. Zapraszam bardzo ludzi na moje warsztaty. Nazwałem to Szkoła Latania, gdzie będę was po prostu próbował nauczyć trików w jednej z grze, które speedrunuję, Ratchet i Clank 1, nauczyć was, jak się robi nieskończone skoki, żeby móc po prostu poruszać się w powietrzu w nieskończoność w tej grze, co jest niezamierzone oczywiście przez deweloperów tej gry i wykorzystuje błędy tej gry.
Mhm.
No.
No dobra, to ja również przyłączę się do tego zaproszenia. Chętnych prosimy o przejście do naszej sali takiej szklanej, która ma dużo okien i światła przez to, i Kuba pokaże właśnie, jak można utrzymywać się w powietrzu, przynajmniej na potrzeby gry, w nieskończoność. Bardzo dziękujemy za uczestnictwo w tej części programu.